Po tym seansie wyszedłem z sali, poszliśmy do kawiarni rozmawiać o filmie z rodziną i, i powiedziałem, słuchajcie, wiem, co chcę już robić w życiu, chcę być reżyserem filmowym. Smutne jest to, że potrafimy siebie tak szybko osądzić, ocenić, odrzucić tylko przez pryzmat na przykład naszego wyglądu albo jakichś naszych cech, czy fizycznych, czy osobowych nawet. Po prostu potrafimy siebie z jakiegoś powodu piętnować. Tylko dwa procent postaci mówiących w filmach to są osoby z jakąkolwiek niepełnosprawnością, tak?
Hmm.
dwa procent, więc jakby to jest trochę jednak mało. Można by jednak trochę pomyśleć o tym, żeby więcej tej różnorodności w, do kina wprowadzić.
Witajcie w Kinorozmowie, Marcin Radomski, a moim gościem jest Tadeusz Łysiak, reżyser nominowany do Oscara za świetny film Sukienka z Warszawskiej Szkoły Filmowej.
Cześć, bardzo fajnie to brzmi. <laughs>
<laughs> No tak, taka jest prawda, taka jest rzeczywistość.
No.
Brzmi to, to świetnie. Ja mam tutaj taką miniaturkę Oscara yy, i mam nadzieję, że kiedyś się spotkamy i przyniesiesz tego prawdziwego.
Ojejku. <laughs> Dobrze, wymienimy.
Yy, <laughs> wymienimy go, tak.
<laughs> Ale super, jaki uroczy.
Stoi po twojej stronie, tak, no to jest... <laughs> Oby to była y, dobra prognoza na to, co, co zadzieje się za chwilę w Los Angeles.
Super.
Pojedziesz tam na Oscary. Będziesz jednym z tych, którzy zapisali się w historii polskiego kina, bo i to przecież Holland, i Pawlikowski, i, i Polański. E, oni mieli szansę czy to odbierać Oscary, czy być nominowanymi do Oscara. Czy już napięcie zeszło z ciebie po tym, jak usłyszałeś to swoje nazwisko wśród tych pięciu filmów, które są nominowane, a przecież było mnóstwo zgłoszeń z całego świata i jest to mm, wielki wyczyn, żeby dotrzeć w to miejsce.
To są strasznie intensywne emocje i ciężko mi powiedzieć, czy zeszło, bo to jest taki, taki roller coaster, to jest cały czas albo mocno w górę, albo mocno w dół. No przeróżne, no coś, emocje i coś absolutnie niesamowitego i wyśnionego i surrealistycznego i dziwnego zarazem. Myślę, że to największe napięcie to będzie jednak dopiero tam i przed samą galą, no bo wiadomo, że to nagle będzie no coś, czego się zupełnie nie spodziewałem i znaleźć się tam, w, wiesz, wśród tych wszystkich ludzi i na tym mitycznym, jak to ostatnio opisałem, czerwonym dywanie, no coś... Ja myślałem, że to pewnie mi się zdarzy, no tak czułem taką pewność siebie jednak, że, że, to się, że to się uda, ale myślałem, że no nie wiem, za jakieś może dwadzieścia lat albo coś <laughs> takiego i, i przyszło niespodziewanie szybko i trochę nie byłem na to gotowy mentalnie i to jest takie, że teraz muszę się do tego jakoś, do tej rzeczywistości dostosować.
Miałeś, tak? Coś takiego?
Cały czas jeszcze chyba Cały czas jeszcze chyba to nie do końca do mnie dociera, tak mi się wydaje.
Mhm.
Cały czas mam wrażenie, że się obudzę za chwilę.
No ja pamiętam, jak my rozmawialiśmy dwa lata temu yy, i ty tam na końcu tego wywiadu, bo teraz do niego wróciłem, powiedziałeś, że American Dream, to spełnienie, Los Angeles, Oscary.
<laughs> Tak.
Pomyślałem sobie, tak, no młodzi twórcy tak sobie myślą, rozmawiam z nimi często, oni mówią wielkie festiwale, Oscary, no wspaniale to brzmi, ale rzeczywistość jest inna.
Tak. Tak.
A tutaj <laughs> okazało się, że dwa lata później rozmawiamy i jesteś nominowany do, do Oscara.
Absolutnie. I jeszcze tym, wiesz, tym, tym bardziej ja się z tego naprawdę niesamowicie cieszę, że jest to film studencki, zrobiony naprawdę po to, żeby zaliczyć drugi rok w Warszawskiej Szkole Filmowej i w sumie nic więcej. Znaczy dobra, okej, mieliśmy no, taką perspektywę, że pewnie będziemy ten film wysyłać na festiwale, no i wiadomo, on sobie pojedzie po Polsce, może gdzieś po Europie, może nawet gdzieś do Stanów trafi, no ale, ale generalnie był to film, jest to film studencki. Wiesz, no, myślę, że przeważająca część ekipy no to są byli po prostu młodzi ludzie, którzy yy, pracowali na tym planie, wiesz, od rana do nocy tylko po to, żeby no, zrealizować tę historię, z jakiejś pasji do tej historii. Yy, praktycznie nikt nie, no, nie dostał za to pieniędzy, łącznie ze mną, z operatorem, z wszystkimi, no jakby zrobiliśmy to po prostu po studencku. I nagle po dwóch latach mieć coś takiego i widzieć, że jesteśmy nominowani do Oscara, to jest po prostu, no, histori- no, to jest historia na film <laughs> chyba jakiś po prostu niesamowity i jestem strasznie szczęśliwy, że takie rzeczy, takie naprawdę piękne historie mogą się w, jeszcze zdarzać. Miałem wrażenie, że to chyba jest niemożliwe, a to się okazuje, że tak, że można w środkowej Europie, w Warszawie zrobić film na zaliczenie na studiach i, i nagle zostać jakby docenionym przez, nawet przez Akademię w Stanach, więc no super.
Tak, no właśnie, to za chwilę do tego filmu przejdziemy, ale ja przeczytałem gdzieś, że twoje zainteresowanie kinem w ogóle zaczęło się od Bękartów Wojny, kiedy <laughs> na nie poszedłeś i Tarantino, czyli takie kino gatunkowe, kino amerykańskie.
Tak. <laughs> A, no można, znaczy gatunkowe, nie gatunkowe, no jednak Tarantino to jest osobny gatunek, można powiedzieć, no sam w sobie, natomiast no to jest ciekawe, bo to zazwyczaj ten Tarantino gdzieś zaczyna, to jest, to jest w ogóle interesujące, że myślę, że można zapytać i pewnie przynajmniej połowa studentów, wiesz, reżyserii czy w ogóle filmowych gdzieś zaczęło swoją przygodę taką z tym od Tarantino, to nie wiem dlaczego, szczególnie, że to jest koleś, który szkoły filmowej nie skończył, ale, ale może, może dlatego, w każdym razie to był zupełny przypadek, zupełny.
No, sam sobie, tak. Może dlatego. <laughs>
Ja po prostu do tego momentu miałem wtedy, no nie wiem, nie pamiętam kiedy Bękarty wyszły, ale miałem z szesnaście lat, przypuszczam. Do tego momentu, no oczywiście trochę gdzieś tam jakieś filmy oglądałem, ale głównie blockbustery różnego rodzaju, takie no klasyki trochę filmowe, takie bez, bez jakiegoś wgłębiania się w temat. I, i pamiętam, że ten seans po prostu mnie zaskoczył, bo ja nie, wcześniej nie wiedziałem nic, nic Tarantino, tak się złożyło, i nie byłem przygotowany na to, że można robić kino, które jest faktycznie właśnie autorskie, które gdzieś wynika z jakiejś potrzeby danego twórcy, stworzenia tego, wiesz, tego dzieła.
Mhm.
I, i, i byłem po prostu tym no, absolutnie zaskoczony, a jeszcze ty, tym bardziej pomógł mi fakt, że to był jeden z ostatnich seansów w jakimś mniejszym kinie w Warszawie i po prawej Od siebie tuż obok mnie siedziała taka starsza pani, która chyba też nie, nie wiedziała, z czym się Tarantino je i że to, tam będzie dużo brutalności i co, i co chwilę robiła tak, o Boże, o Jezu! <laughs> I po prostu ten, a, a, a dalej z prawej siedział znowuż koleś, który chrapał przez cały seans i miałem po prostu taki dziwny koncert na tej sali.
Nie.
I, a ja siedziałem oniemiały, po prostu patrzyłem w ekran i nie mogłem uwierzyć, że, że takie kino w ogóle istnieje.
No właśnie, ale no i potem się ta droga zaczęła, tak? Po tym, po tym filmie uznałeś, że chcesz robić filmy.
Tak, no. <laughs> Po tym seansie wyszedłem z sali, poszliśmy do kawiarni rozmawiać o filmie, pogadaliśmy chwilę o filmie i z rodziną. I, i powiedziałem, s, s, słuchajcie, wiem, co chcę już robić w życiu, chcę być reżyserem filmowym. Dokładnie tak to wyglądało i mieliśmy całą rozmowę na ten temat wtedy.
Porozmawiajmy teraz chwilę o, o Oscarowej sukience <laughs> i o tym, jak do Ciebie przyszedł ten temat w ogóle i dlaczego chciałeś opowiedzieć historię osoby niskorosłej. Zauważyłem i przeczytałem w jednym z wywiadów, co mi się spodobało, w takim sensie, że jakby czerpiesz też z siebie. Powiedziałeś, że twoje ciało nie zawsze było twoim sprzymierzeńcem i że też jak byłeś dzieckiem, nastolatkiem, miałeś z tym, można powiedzieć, pewien problem.
<laughs> Tak. Tak. No, po, byłem poza kanonem, można tak powiedzieć faktycznie.
Tak.
Yy, teraz uważam, że to nawet było cool, tylko że no wiadomo, że to teraz jak już mam tę świadomość, jestem dorosłym człowiekiem, to też mam no, większą pewność siebie, a jednak w liceum jest tak, że jak się nie wpiszesz w pewne takie normy, nazwijmy to, no to możesz być piętnowany i tak to wtedy też wyglądało.
Tak.
Yy, no to była kwestia, no już jakby oprócz tego, że byłem, no, cały czas mam wrażenie, że jeszcze jestem raczej chudszy niż grubszy, ale, ale wtedy byłem naprawdę tak bardzo, bardzo, bardzo chudy, wręcz niezdrowo, także już lekarze się martwili nawet czasami, że to jest jakby bardzo nie ten. No i do tego miałem bardzo długie włosy, ja jeszcze mam taką bardzo, no, te duże usta i to wszystko, to, i, i nosiłem takie golfy z tym tutaj kołnierzem, ten dzwony.
Mhm.
I, i no i faktycznie no, ludzie w gimnazjum i w liceum bardzo często gdzieś mnie piętnowali z tego powodu. Oczywiście miałem swoich znajomych, e, nawet sporo, ale, ale gdzieś to było jakimś tematem i to no, było dla mnie przykre. Ale tak naprawdę ta historia nie wynikła z tego. To czy to ja o tym, do tego sięgnąłem, kiedy już pisałem scenariusz, bo musiałem sięgnąć do czegoś, co ja też os- osobiście znam.
Znasz. Mhm.
A prawda jest taka, że ja po prostu zapytałem siebie, co, co mnie wkurza w tym, co widzę dookoła mnie, co mnie wkurza w rzeczywistości, która mnie otacza. I, i pomyślałem właśnie o tym, jak, jak smutne jest to, że potrafimy siebie tak szybko osądzić, ocenić, odrzucić tylko, na przykład tylko przez pryzmat na przykład naszego wyglądu fizycznego albo jakichś naszych cech, czy, czy fizycznych, czy osobowych nawet, ale że, że nie wiem, czy to, to jest kwestia, wydaje mi się, w ogóle uniwersalna, tak, że to widać wszędzie. Czy w Polsce może mamy jakieś inne tego aspekty, ale gdzieś polecimy na zachód czy na wschód i to te, trochę się może pozmienia, ale generalnie te, korzeń tej historii jest ten sam, czyli że po prostu potrafimy siebie z jakiegoś powodu piętnować. I, i, i to mi się...
No i mówi się też jeszcze, zrób dobre pierwsze wrażenie, że to pierwsze wrażenie to jak wyglądasz, to jest to pierwsza sprawa, na którą my zwracamy uwagę.
Właśnie.
A potem przychodzi w każdej sytuacji, czy to w takiej sytuacji teraz jakbyśmy się spotkali i się nie znali wywiadu, czy jakbyśmy szli na rozmowę o pracę, czy na randkę, zawsze jest to coś takiego, że najpierw patrzysz na to, jak to wygląda.
No, dokładnie. Tak. No tak. No dokładnie, a dodatkowo jest, no, są te kanony tak zwane piękna i to jest coś, co mnie niesamowicie zafascynowało w tych dwóch pozycjach Umberto Eco, Historia piękna, Historia brzydoty.
Tak.
W sumie no, niesamowite zobaczyć po prostu, on tam pokazuje, jak jakby na przestrzeni dziejów zmieniały się te kanony, właśnie piękne, ale też kanon, jakby, no kanony to nie, ale jakby jak się zmieniała też y, pogląd na to, co no, może być brzydkie. I, i w ogóle tak mi się wydaje, że żyjemy w takich czasach, yy, które bardzo na to jakby zwracają uwagę, to znaczy jest, jesteś ci narzucony pewien taki ideał piękna i w ogóle żyjemy w takich czasach ciała, jakby takiego kultu ciała, czyli że cały czas musisz się konfrontować z tym. Yy, niezależnie kim jesteś, skąd pochodzisz, jak wyglądasz i jaka jest twoja historia życia, cały czas jesteś tym atakowany na, w social mediach, na billboardach, w czasopismach i tak dalej. I to jest takie, taki wąż zjadający własny ogon, cały czas musisz za czymś gonić. Niezależnie od tego, jak wyglądasz, ja znam osoby, które naprawdę dosyć mocno wpisują się w ten kanon, nazwijmy to, w ten taki tak zwany ideał, bo bardzo o siebie dbają, wiadomo, i są tacy, no, że już naprawdę no, patrzy się, już, no, idealnie wpisują się niby w to, co jest nam narzucone, a i tak cały czas mają wrażenie, że, coś jest, że to jest za mało, że chcą więcej, chcą jeszcze, chcą mocniej.
Mhm.
I mam wrażenie, że to jest po prostu dosyć przerażające. I, i, I też tak mi się wydaje, że w którymś momencie to osiągnie taki szczyt i ta fala się trochę załamie i, i trochę znowu wrócimy do takich czasów, wydaje mi się, no, bardziej wewnętrznych.
Mhm.
Jesteśmy w zewnętrzności, a, a mam wrażenie, że powinniśmy jednak, mi, mi się osobiście bardziej podoba ta wewnętrzność i, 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 i mam wrażenie, że to wróci, bo to wiadomo, że w, w historii wszystko, wszystko wraca i, i gdzieś to jest ta tak, tak zwana sinusoida, więc no
Mhm. Trochę teraz daleko zaszliśmy już w tym, w tym momencie, już do takiej granicy w sumie tego, że...
tak, no. <laughs> No tak mi się wydaje, że w którymś momencie to już będzie tego przesyt po prostu, że już, ale to zresztą widać, zobacz jak teraz wygląda no, tak zwane pokolenie Gen Z, tak?
Mhm.
E, mam wrażenie, że oni bardzo już y, Na przykład ubierają się po swojemu.
Tak.
Nie, niekoniecznie na przykład noszą ubrania, które podkreślają sylwetkę, tylko odwrotnie, tak na luzie, komfortowo. I, i to mi się na przykład bardzo podoba, bo widzę już te zmiany. To znaczy już, pomimo że sam jestem oczywiście bardzo młody, ale jednak jestem tym milenialcem, a patrząc na to Gen, Gen Z, no to już tak zwane, no to, to już widzę, że to idzie trochę w tę stronę, czyli już trochę przestajemy zwracać uwagę na ten, na ten aspekt fizyczny. Jest na przykład nawet więcej takiego natural w ogóle looku, tak? Mniej make-upów, tego wszystkiego tak naprawdę. I to mi się bardzo podoba, bo, bo widzę, że to powoli właśnie w tę stronę zmierza, czyli po prostu wyrażajmy siebie, ubierajmy się tak, jak chcemy się ubierać, wyglądajmy tak, jak chcemy wyglądać, po prostu czujmy się sobą i skupiajmy się na tym, co w środku, bo to jest najważniejsze.
Myślę, że też z tych powodów tak bardzo spodobała się Sukienka na, na świecie i Akademii, że porusza takie tematy właśnie, o których teraz zaczyna się mówić, osób z niepełnosprawnością, osób e, innych, odmiennych, które powinny być traktowane e, normalnie i tak jak każdy, no bo o to też w tym pięknym i bardzo wrażliwym filmie chodzi, bo to jest film o tym, że, że dziewczyna, główna bohaterka, chce być taka jak inni, ale przez swój wygląd nie może, jest przez nich odrzucana, szuka miłości, ale nie może jej, jej znaleźć.
Tak.
I brutalnie to jest podkreślone też w tym filmie.
No tak, końcówką, tak. No, wydaje mi się, że, że to jest powód, dla którego ten film jest doceniony, ale też nie jedyny, bo jakby no, kwestia jest tego, że właśnie nie jest to tak kino społeczne yy, stricte, tak? Jakby w sensie oczywiście opowiadamy o tym zjawisku i można powiedzieć, że to jest no, nawet i taki główny temat tego filmu, ale z drugiej strony tam właśnie jest bardzo dużo uniwersalnych rzeczy pod powierzchnią. Takich, że tak naprawdę nie ma znaczenia, czy nawet interesujesz się tym tematem, czy nie i czy w ogóle on jest dla ciebie istotny w twoim życiu, czy nie. Po prostu w tej bohaterce ty się jakby niejako odbijasz jako widz i znajdujesz swoje obawy, lęki, swoje pragnienia, akceptację samego siebie, tak, czy nieakceptację, czy tę potrzebę bliskości, bo wydaje mi się, że każdy, i to jest największą siłą, że po prostu każdy z nas kiedyś czuł się samotny albo kiedyś potrzebował bliskości drugiego człowieka, a jej z jakiegoś powodu nie otrzymał, albo no, to wszystko, tak? Żeby każdy kiedyś, tak przypuszczam, może nie każdy, ale ci, którzy są tymi wyjątkami, no to tylko im pozazdrościć, ale każdy kiedyś czuł się z jakiegoś powodu odrzucony na przykład.
Ten stosunek kina do osób niskiego wzrostu no jest praktycznie nie istnieje.
No, można tak powiedzieć, tak.
<laughs> Go nie ma praktycznie, bo, bo jest kilka tylko filmów, które o tym opowiadają i zwracają na to.
Nie ma. Tak, absolutnie. To mnie zaskoczyło w ogóle, no bo no, jak się o tym pomyśli, no, film, wiesz, o osobie niskiego wzrostu, osobie niskorosłej, to masz takie wrażenie z automatu, że dobra, wklepię to w internet i wyjdzie ci lista filmów na ten temat.
Tak.
Lista, nie? Że będziesz mówił, okej, no i oczywiście musiałem to sprawdzić, jak już na ten pomysł wpadłem.
A tu się okazuje, że nie, że jest bardzo niewiele. No mamy tylko, znaczy wiesz, do tej pory po prostu osoby niskiego wzrostu, osoby niskorosłe były w kinie głównie przedstawiane jako pewnego rodzaju no, dziwaczność, jakieś osoby, wiesz, no, komediowe elementy, czy surrealistyczne, no oczywiście Czerwony Pokój Lyncha i te wszystkie tam Chodorowskie i inne. No i, i jakby nikt się na tym tak nie, nie przyglądał. Znaczy też nie chcę powiedzieć nikt, bo są, jest Dróżnik z Dinklage'em, w ogóle Dinklage jest taką postacią, która jest jakby trochę inaczej też to wygląda, jeżeli chodzi o niego, więc no było to dla mnie interesujące.
Nie przyjrzał się. Tak. Tak. Dróżnik. Mhm.
Też oczywiście dużo rzeczy przerażających, które odkryłem, tak? Na przykład no, badania, które pokazały, że tylko dwa procent osób, postaci mówiących w filmach to są osoby z jakąkolwiek niepełnosprawnością, tak?
Mm.
dwa procent, więc jakby to jest trochę jednak mało, można by jednak trochę pomyśleć o tym, żeby więcej tej różnorodności w, do kina wprowadzić, ale też nigdy ten film nie był stricte wymierzony w to, tak? To jakby oczywiście to jest wszystko ważne i dobrze, że te tematy porusza i, i teraz nawet on wywołuje tę dyskusję na ten temat, ale też nigdy to właśnie nie miało być takie kino społeczne na zasadzie robimy po prostu po to, żeby tylko i wyłącznie po to, żeby poruszyć temat społeczny.
Tak.
Przede wszystkim chodziło nam o poruszenie emocji w każdym pojedynczym widzu i to było dla nas najważniejsze, jednak to kino intymne i emocjonalne, a nie, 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 niekoniecznie społeczne, tak?
No, jakiś szerszy temat społeczny. Mhm.
Więc to tak się udało chyba po prostu gdzieś wypośrodkować to wszystko.
Tak, przeczytałem, Anna Dzieduszycka zagrała główną rolę w Sukience i przeczytałem w jednym z wywiadów, że powiedziała, że od urodzenia jestem karlicą, to nie jest kostium, który możesz zdjąć i chwilę odpocząć. To takie mocne dosyć słowa, bo ten film też trochę opowiada o niej, prawda?
Tak.
Ona, ona tutaj jest aktorką w tym filmie, oczywiście odtwarza rolę, którą ty napisałeś, no ale sama jakby jest taką osobą i ten temat jej od urodzenia dotyczy. Więc jakby to też było, dużo rozmawialiście o tym, ty dużo czerpałeś z niej tej wiedzy takiej dotyczącej tematu i takich przemyśleń na temat świata w ogóle i podejścia?
No bardzo dużo. My żeśmy bardzo dużo rozmawiali. Znaczy tak, sam, sam scenariusz napisałem na podstawie researchu, który dokonałem ogromnego na, na ten temat. A kiedy, ale potem oczywiście, no, kiedy przyszedłem ze scenariuszem do niej, to zaczęły się długie rozmowy na tym, co jest okej, co nie jest okej. Oczywiście na całe szczęście powiedziała, że w ogóle scenariusz jest bardzo bliski różnym rzeczom, które ona albo słyszała, albo znała. Jednak no, postać Julki jest no, dosyć no, zupełnie różna od, od Anki. Tak naprawdę to po prostu Ania genialnie ją zagrała, tę Julię.
Mhm.
Chociaż są pewne cechy, które oczywiście wyciągnąłem z Ani, widząc ją, na przykład tę taką zadziorność, czy bezpośredniość, yy, jakąś siłę wewnętrzną. Bardzo dużo z tego zaczerpnąłem. Natomiast jeżeli chodzi o jej osobiste, wiesz, doświadczenia, to no, to były drobne rzeczy raczej, jeżeli chodzi o nią. To były na przykład, wiesz, pomoc w tym, jak, jakie są najczęstsze teksty, które ona słyszy, to takie najgorsze po prostu od osób, które myślą, że są zabawne, tak?
Mhm.
U mnie w scenariuszu było coś, co ja gdzieś znalazłem, że Ktoś ją zacze- ktoś bohaterkę zaczepia i mówi, jak pogoda na dole, a Anka powiedziała, że mocniejszy i częstszy tekst, który ona słyszy, to jest nie pal, bo nie urośniesz, więc wziąłem od niej, tak?
Mhm.
Ale to są te jakby, yy, no, a jednak Anka to jest Anka. I jest, tak naprawdę jej historia jest zupełnie różna od historii Julii filmowej. Anka musiała no, jednak wejść w bardziej okres gdzieś swojego dojrzewania na przykład, bo ona jest teraz dorosłą kobietą, jakby no, musiała gdzieś cofnąć się w czasie do tego momentu, kiedy, kiedy naprawdę jeszcze to były te, te sytuacje, wiesz, damsko-męskie były tak, tak dla niej zupełnie nowe, czyli okres dojrzewania, bo tak naprawdę bohaterka w filmie, ta Julia, to jest osoba, która dopiero zaczyna te jakby myśleć o...
Mhm, tak. Ona nigdy nie miała chłopaka, tak mówił, tak.
Tak, nigdy, nigdy, dokładnie, no i to, to na przykład nie jest case Ani, więc jakby no tutaj no po prostu tym bardziej chcę to podkreślić, dlatego że po prostu Ania y, fenomenalnie zagrała Julię.
Ze swoją przyjaciółką.
I też właśnie wielu osobom się wydaje, że być może to było proste, no bo być może miała podobną historię. No wiadomo, może ktoś ją zaczepia, zaczepia oczywiście tymi tekstami, jasne, ale generalnie jakby ona musiała naprawdę nieźle zagrać.
No tak.
I, i to jest niesamowite, że się udało taki talent odkryć.
To powiedz, co było najważniejsze w tej reżyserii.
My byliśmy trochę jak zespół jazzowy, czyli że jednak każdy troszeczkę sobie właśnie podimprowizuje w swoim, w tym w swoim instrumencie, że tak powiem, ale my się wszyscy bardzo słuchamy, żeby potrafi, żeby, żebyśmy potrafili akompaniować w naszych y, działkach, tak?
Mhm. Mhm.
Więc to było, y, i to, to było, mi się bardzo podobało to porównanie, bo to faktycznie było cały czas słuchanie. Po prostu my siebie bardzo tutaj, ja miałem taki tak samy kontakt z Konradem czy z aktorami, ale Konrad miał tak samo, często rozmawiał z aktorami na tematy, które ich dotyczyły, że tak powiem. I, i z tego się wytworzył jakiś taki, jakaś piękna muzyka właśnie.
Mhm.
I to, to myślę, że mam wrażenie, że, że, ta, że to się nie, jeżeli chodzi o taki system pracy, to się u mnie nie skończy na tych krótkich metrażach, ale będzie tak samo to wyglądało w, w tych pełnych.
Skoro jesteśmy przy temacie muzyki, to ja pamiętam, że kiedyś powiedziałeś, że bardzo cię poruszył The Wall, album The Wall Pink Floydów <laughs> i że jakby to jest taka muzyka, którą ty lubisz.
Tak. U, znaczy uwielbiam, uwielbiam, kocham Floydów. Ja mam takie moje ulubione zdanie, które zawsze powtarzam, że mieliśmy, mieliśmy Mozarta, mieliśmy Beethovena i mieliśmy Pink Floyd. Można powiedzieć, że mamy, ale to już nie jest to samo. I, i naprawdę jakby to jest nawet nie tylko The Wall, ale można powiedzieć, że The Wall głównie to jest rodzaj mojego, nie wiem, no, w, mam kilka takich, nazwijmy to, dzieł sztuki, do których bardzo często wracam i które bardzo dużo mi dają w życiu i na różnych etapach życia do nich wracam i one mi zawsze są inne.
To są na przykład rozmyślania Marka Aureliusza, które też uwielbiam czytać.
Mhm.
To, to jest...
Dostojewski?
Dostojewski akurat nie, ale Gra w klasy Julio Cortázara, jeżeli chodzi o książki.
Mhm.
I, i to są jedyne książki w, w moich zbiorach, które są pogięte, pomazane ołówkiem, po, bo ja jestem, mam coś takiego, że jeżeli chodzi o wszystko inne i wszystkie inne książki, to staram się w takiej nieskazitelnej formie trzymać, a, a te jedne dwie są po prostu takie, to one są aż tak dla mnie ważne, że one są jako jedyne właśnie ołówkiem pomazane.
Mhm. Aha. Rysowane.
No ale Floydzi i właśnie The Wall to jest też, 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 też coś w tym stylu. Uważam, że to, ten album, ale w ogóle ich muzyka niesamowicie dużo mówi o człowieku i o tym, co w nas siedzi głęboko. I to jest muzyka, która po prostu zagląda w sam środek naszych, nazwijmy to, no, charakterów, osobowości, w sam środek naszych umysłów i no, opowiada niesamowicie dużo o naturze ludzkiej i dlatego to, to jest dla mnie tak ważne. I...
No i właśnie o tym też opowiadasz, bo sukienka jest też o tym, co jest właśnie ukryte, co gdzieś jest pod powierzchnią, co gdzieś jest w środku, bo to jest o tych pragnieniach, które gdzieś mamy, o których może nie mówimy często, z którymi mamy też jakieś problemy.
Tak. No tak. Absolutnie.
Yy, i, i to są te tematy, które ty byś chciał poruszać w kinie?
Myślę, że tak. Ja to też <laughs> wielokrotnie powtarzam, no to mnie, to mnie najbardziej kręci, to mnie najbardziej interesuje. No, te, te wszystkie takie nasze, nazwijmy to, skazy albo grzechy, albo właśnie to, co chowamy, to, to mroczne.
Mroczna też czasem może strona, nie tylko.
Tak, tak. No nie bez powodu moim ulubionym reżyserem jest Stanley Kubrick, tak, który jakby absolutnie też w tę stronę patrzył, jeżeli chodzi o ludzką naturę.
Mhm.
I, i no, absolutnie, chcę zaglądać pod dywan po prostu, bo to, to mnie najbardziej interesuje, co ludzie zamiatają pod dywan, a nie to, co wystawią, wiesz, na, na widok w pomieszczeniu, bo to, to jest jasne, że to jest jakaś fasada, to są te kolejne cegiełki właśnie w murze, tak jak, jak śpiewał i pisał Roger Waters, tak?
Mhm.
To samo jest zresztą z bohaterką, tak naprawdę jest bardzo wiele połączenia pomiędzy bohaterką sukienki a tym podmiotem lirycznym w albumie The Wall Floydów.
Mhm.
Tam można bardzo dużo znaleźć podobnych rzeczy. To, że te różne wydarzenia w życiu, one sprawiają, że właśnie budujemy dookoła siebie, dokładamy kolejne rzeczy, tak?
Mhm.
Dzieciństwo, tutaj jakiś okres dojrzewania, jakieś relacje damsko-męskie, czy nie tylko damsko-męskie, ale w ogóle romantyczne, miłosne. Dokładamy, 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 bo tutaj nas coś skrzywdzi, tu nas coś skrzywdzi, od tego chcemy się odciąć i nagle się okazuje w którymś momencie życia, że jesteśmy zamknięci i trzeba jakoś spróbować ten, ten mur w różnych momentach rozbijać i to czasami nie jest wcale proste, a bohaterka sukienki, wydaje mi się, że w, podczas tych trzydziestu minut właśnie ten mur stara się rozbić, ale z jakim skutkiem, no to też jest już temat na, na inną dyskusję, szczególnie po, znaczy po, po obejrzeniu filmu, no bo żeby nie, nie chcąc spoilerować, ale to jest kwestia rozbijania murów właśnie.
Mhm, tak. Film na pewno Sukienka trafi do, do internetu po, po tym okresie nominacji po Oscarach. Teraz ruszasz do Los Angeles i będziesz chodził po dywanie, na razie nie zaglądał pod, <laughs> ale no to zajrzyj, <laughs> bo tam jest ciekawe podobno.
Będę. A może zajrzę właśnie. <laughs>
Ja niestety nie miałem nigdy okazji być, ale to, Mityczne Hollywood też nie, nie zawsze jest takie, takie glamour i, i błyszczące, jak ono się wydaje.
Tak.
Myślę, że czasem fajnie jest zajrzeć gdzieś za kulisy.
No.
Ciekawe, jak to będzie wyglądało. No.
No jestem strasznie ciekaw.
Tak.
Strasznie ciekaw i się cieszę w ogóle, że, że będę miał okazję to zobaczyć.
Teraz trzymamy kciuki. Myślę, że cała Polska będzie <laughs> trzymała kciuki, żebyś... Jak za Adama Małysza, gdzieś porównałeś ten film.
Dzięki. Właśnie tak też porównałem, bo to jest piękne po prostu i bar-, bar-, czu-, czuję tego po prostu ducha narodu, <laughs> ten, ten oddech na plecach i, i wszyscy myślę, że lecimy na tej fali i to jest piękne.
<laughs> No wszyscy usłyszeli nazwisko, wszyscy usłyszeli o filmie. Pewnie jeszcze część osób go nie zobaczyła, bo właśnie nie miała, nie miała szansy, bo jednak to krótki film, to nie jest film pełnometrażowy, ale tak, będzie na pewno do tego okazja.
Ale będzie okazja. Tak, tak.
To ja Ci już gratuluję, ale trzymam też kciuki i oglądamy galę Oscarów.
Dzięki. Przyda się. Super.
I do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Dzięki, do zobaczenia.
Tu jeszcze dla Ciebie mały upominek.
Jejku, jak fajnie! Czy to są serki?
<laughs> Proszę. Tak, to są sery tutaj z tego miejsca.
Jezu, ale Michalina się ucieszy.
A, no widzisz, ale mam nadzieję, że ty też.
Ale super. Ja najbardziej, tak.
<laughs>
<laughs> Ale ona się ucieszy, bo to znaczy, że sobie kupimy winko i, <laughs> i będziemy testować.
A, no to najlepiej, tak. Tak, no, super.
<laughs> Super, dziękuję bardzo.
Dziękuję Ci. Dzięki, że oglądaliście Kinorozmowę. Zapraszam do subskrypcji kanału i polubienia nas na Instagramie i Facebooku. Do zobaczenia.